Yo, dzisiaj temat, który miałem w sumie już od dawna w głowie, bo myślę, że teraz będzie całkiem niezły okres, jeżeli chodzi o to, żeby dostać się do policji. Zresztą widzę, że bardzo dużo osób się stara gdzieś tam do tej rekrutacji przystąpić, z tego co mi piszecie. I dzisiaj porozmawiamy sobie o pięciu, według mnie, najczęstszych przyczynach tego, dlaczego ludzie nie zdają rekrutacji do policji. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Słuchajcie, nie jest żadną tajemnicą, że rekrutacja do policji to nie jest najtrudniejsza rzecz na świecie. Szczególnie jeżeli chodzi o test sprawności fizycznej, bo według mnie ten test jest prosty, można powiedzieć wręcz banalnie. Mówię tutaj o przeciętnie sprawnym mężczyźnie, bo jeżeli chodzi o kobiety, musimy pamiętać o tym, że nie ma osobnych norm dla kobiet i dla mężczyzn. Wszyscy musimy wykonać te same zadania w tym samym czasie. I według mnie jest to sprawiedliwe, no bo żaden bandzior nie uderzy troszeczkę <laughs> lżej kobiety albo nie będzie jej trochę wolniej uciekał, tylko dlatego, że w dowodzie ma wpisaną inną płeć. Sorry za to takie szuranie, ale mój kot właśnie się bawi swoją nową zabawką. Będzie nam tak troszeczkę przeszkadzał. Więc tak, no nie ma co ukrywać, test generalnie jest dosyć prosty. Dzisiaj właśnie powiem Wam o trzech przyczynach z testu sprawności fizycznej, które przychodzą mi do głowy i które też ja widziałem na moim teście sprawności fizycznej, kiedy ja podchodziłem do rekrutacji do policji i miałem tak na żywo przedstawione to, gdzie ludzie najczęściej oblewają. I do tego będzie jeden etap jako całość, który według mnie też jest taką przyczyną, która bardzo często tych kandydatów do służby odrzuca i którego ja bałem się najbardziej. Trzeci etap taki, można powiedzieć, trochę dodatkowy, bo jest on już trochę poza naszą kontrolą i trochę poza samą rekrutacją do policji, jeżeli chodzi o te takie punktowane etapy, więc zapraszam. Słuchajcie, na początku weźmiemy sobie właśnie test sprawności fizycznej i tutaj trzy pierwsze punkty mojego dzisiejszego odcinka będą właśnie pochodziły z testu sprawności fizycznej. Troszeczkę postaram się to rozdzielić pomiędzy płcie i powiedzieć, co komu sprawia z mojego punktu widzenia największe problemy. Głównie tutaj będziemy mówili o kobietach, no bo jednak tak jak powiedziałem, ten test, czy nawet te zadania takie powiedzmy siłowe, czy bardziej skupione na siłę eksplozywną, jak na przykład rzucenie piłki, czy przeniesienie manekina, no nie sprawiają raczej facetom dużych trudności. No nie wyobrażam sobie, no szczerze mówiąc, nie mam nawet chyba żadnego kumpla, który nie jest w stanie rzucić 3-kilową piłką na 8 metrów, czy podnieść 28-kilogramowy obiekt z podłogi. No umówmy się, nie są to jakieś zatrważające liczby, nie są to jakieś zatrważające ćwiczenia. Myślę, że każdy, kto, nie wiem, nawet nie uciekał z WF-u w szkole, <laughs> jest w stanie po prostu to zrobić. Takie ćwiczenie, które sprawia problem i facetom, i kobietom, i widziałem, że na moim teście sprawności fizycznej ktoś tam na tym odpadł. W ogóle zdecydowana większość zdała ten test, a na pewno wykonała wszystkie ćwiczenia tak, jak powinno się wykonać. No, problemem gdzieś tam może był czas na sam koniec, ale jednym z takich ćwiczeń, właśnie mój kot poluje na muchę, ale bezskutecznie. Tak, jednym z takich ćwiczeń jest na pewno pokonywanie płotków lekkoatletycznych górą.
No tutaj głównie dużo zależy od tego, jaką technikę sobie obierzemy i czy wcześniej w ogóle chociaż spróbowaliśmy ten płotek pokonać, bo szczerze mówiąc nie jest to takie łatwe. Inaczej będą to robiły osoby wyższe, inaczej będą to robiły osoby niższe. Można tutaj wybrać wiele technik, można sobie to po prostu przejść, można sobie to przeskoczyć, można sobie to pokonać bokiem takimi nożycami. Musicie gdzieś dorwać na hali jakiejś czy na jakiejś salce ten płotek i zobaczyć, jaka metoda będzie dla Was najlepsza. Ja tutaj to nie jest absolutnie film z jakimiś radami co do rekrutacji, czy nawet do testu sprawności fizycznej, ale zdecydowanie pokonanie płotka lekkoatletycznego jest ćwiczeniem, które sprawiało tam chyba największe trudności i facetom, i kobietom. Sprawa druga, tutaj będzie się to już tyczyło tylko kobiet i są to właśnie ćwiczenia siłowe. I mówię tutaj o dwóch ćwiczeniach. Jest to przeniesienie manekina 5 metrów w jedną stronę, 5 metrów w drugą stronę. Trzeba okrążyć sobie taki pachołek, czy jakiś, nie wiem, inny znacznik, który pokazuje Wam, gdzie macie ten taki obrót wykonać. Trzeba go podnieść, okrążyć ten płotek i odłożyć, odłożyć, a nie rzucić. Nie może Wam on wypaść z ręki. 28 kg, no nie jest to dużo, umówmy się, ale jak widać dla pań, które startują do policji, wydaje się to czasami być przeszkodą wręcz nie do przejścia i ja sam widziałem takie właśnie uwalenie egzaminu u mnie na teście sprawności fizycznej. No sorry, ale umówmy się, no jeżeli nie jesteś w stanie przenieść 30-kilogramowego obiektu, jak na przykład, nie wiem, wytargasz swojego rannego kolegę z domówki, jak, nie wiem, wyciągniesz swoją koleżankę z pożaru, z zakleszczonego radiowozu, który właśnie walnął w barierki, bo jechaliście do wypadku samochodowego. No to już nawet chodzi nie o twoje bezpieczeństwo, ale o bezpieczeństwo osób, z którymi będziesz pełnił służbę. Drugie ćwiczenie, które sprawia paniom bardzo dużo kłopotu, to jest rzut piłką lekarską. I tutaj jest zawsze prawdziwy pogrom, dziewczyny się tego strasznie boją. Chodzi tutaj o rzucenie chyba 3-kilogramową piłką na 8 metrów co najmniej, czy na 6, nie pamiętam, poprawcie mnie, no ale czy to jest 6, czy to jest 8 metrów, no umówmy się, rzut piłką lekarską na taką odległość to nie jest nic jakiegoś nie do zrobienia, czy jakiegoś strasznie trudnego, natomiast zawsze zbiera to srogie żniwo, jeżeli chodzi o kandydatki do służby, więc dziewczyny <laughs> musicie po prostu rzucać piłką lekarską i wyrobić sobie jakąś siłę eksplozywną, szczególnie w ramionach czy w barkach, żeby tą piłką na jakąś znośną odległość rzucić, bo pamiętajcie o tym, że macie do wykonania 6 rzutów, z czego jeden może się nie udać. W sensie macie do wykonania 5 rzutów, jeżeli wykonacie 5 rzutów i jest ok, to wtedy idziecie dalej, jeżeli na przykład jeden zepsujecie, to musicie wykonać jeszcze ten jeden, po prostu możecie jedną próbę, że tak powiem, skusić, przynajmniej tak było, nie wiem jak jest teraz, ale wydaje mi się, że jest tak dalej, zmieniły się tylko limity czasowe. I ostatnia, to już nie jest konkurencja, ale jest to pewien etap testu sprawności fizycznej, jest to po prostu czas.
Szybkość, czas.
Co z tego, że dużo ludzi jest w stanie wykonać wszystkie te ćwiczenia, które tam są jeden po drugim, czyli tam okrążenie tych płotków, przeniesienie manekina, płotki lekkoatletyczne, rzut piłką, brzuszki, czy to jest właściwie przenoszenie piłki, skok przez skrzynię i chyba bieg wahadłowy, już nie pamiętam dokładnie, jeżeli to było tak jak powiedziałem, to git, jeżeli nie, to Was bardzo przepraszam, mogłem pomylić ćwiczenia, chociaż nie, ćwiczeń chyba nie pomyliłem, ale mogłem pomylić jakąś kolejność. No więc wiecie, no to, że ktoś jest w stanie to zrobić, a nie jest tego w stanie zrobić w czasie 1:41 było jak ja startowałem, chyba minimum, nie wiem czy teraz tego nie zmniejszyli, nie wiem czy teraz nie jest przypadkiem 1:46. Nie jestem pewien, w każdym razie no te 5 sekund nie robi dużej różnicy. Nie jest to jakiś zajebisty czas, no według mnie jeżeli nie jesteś w stanie tego zrobić w czasie, nie wiem, 1:20, to powinieneś się zastanowić w ogóle nad sensem przyjmowania się do policji, no bo tak jak powiedziałem wcześniej, według mnie jeżeli idziesz na szkołę policji, to ty już powinieneś być w naprawdę niezłej formie. To nie jest tak, że szkoła policji zrobi z ciebie komandosa, bo nie zrobi. Taka jest prawda, ja znam ludzi, którzy się prześlizgnęli przez tą szkołę, nie umieją nic, są niesprawnymi, grubymi policjantami, nawet, no okej, no muszę ich tak nazwać, policjantami, którzy, no nie wiem, ja bym na przykład nigdy z taką osobą nie wyszedł do służby na ulicy. Nie mam zaufania do niesprawnych policjantów, którzy pełnią służbę na ulicy i zawsze będę o tym wspominał, że musimy równać do góry, a nie równać do dołu. Także idąc na szkołę policji, ty już powinieneś być w miarę wysportowany, mieć jakieś zbudowane takie zaplecze siły, zaplecze kondycji, a nie przejść ten test jakoś, wiecie, no na tyle, żeby tylko zdać. Więc kiedy ja startowałem do policji, pamiętam na teście sprawności fizycznej, no tego nie pamiętam akurat ilu nas było, ale chyba około 40, to wydaje mi się, że 4 albo 5 osób nie zaliczyło tego testu właśnie ze względu na czas. Nie pamiętam, czy dało się to poprawić. Wydaje mi się, że jeżeli nie miałeś odpowiedniego czasu, to chyba nie dało się tego poprawić i musiałeś gdzieś tam na jakiś inny termin przyjść za miesiąc, chyba mogłeś mieć wyznaczony czy coś takiego. Dobra, także to były 3 etapy z testu sprawności fizycznej, które według mnie najczęściej uwalają kandydatów. Kolejna rzecz, już nie z testu sprawności fizycznej, multiselect. I nie jest to żadną tajemnicą. Kiedy ja zdawałem do policji testy, w ogóle przechodziłem całą rekrutację, to na multiselekcie wtedy, czyli był to 2015 rok, początek 2015 roku, na multiselekcie odpadało około 60-70% kandydatów. Nie mam pojęcia, jak jest teraz, nie mam dostępu do takich danych, natomiast wydaje mi się, że cały czas to dobre 50% kandydatów na multiselekcie odpadnie. Co to jest multiselect? Chyba o tym nagrywałem. Jest to taki test psychologiczny, który sprawdza Twoją przydatność do służby. Jest zrobiony taki, powiedzmy, profil psychologiczny idealnego, w cudzysłowie, policjanta, kandydata i potem jest to porównywane z tobą. Są tam chyba 4 jakieś obszary, które są porównywane i w każdym tym obszarze, z tego co pamiętam, musisz mieć co najmniej 50% zgodność z tym profilem idealnego policjanta.
No cóż, nie da się na to zbytnio przygotować, albo jest git, albo nie jest git, po prostu trzeba... Pamiętam, że bardzo uwalające było to, jeżeli kłamałeś, bo tam były różnie formułowane różne pytania, które były bardzo podobne czasami, jeżeli w jednym na przykład odpowiedziałeś tak, a w innym już odpowiedziałeś inaczej, chociaż pytali o to samo, ale ty się nie zorientowałeś, no to była lipa. Najważniejsze nie kłamać i nie gadać głupot po prostu, no wiadomo, <laughs> normalna sprawa, no to jest test psychologiczny. I ostatni etap, który uwala, ale który nie jest bezpośrednio takim punktowanym etapem, nie jest, można powiedzieć, takim etapem kwalifikacyjnym, na który mamy do końca wpływ i który jakoś wpłynie, bo jest to etap zero-jedynkowy, albo jesteśmy zdolni do służby, albo jesteśmy niezdolni do służby. To jest to po prostu komisja lekarska. Jest wiele osób, które nie zdają sobie sprawy z niektórych swoich schorzeń, nie zdają sobie sprawy na przykład z beznadziejnych wyników, nie zdają sobie sprawy z jakichś wad wrodzonych, na przykład wad serca, wad postawy, jakichś wad neurologicznych czasami. I są takie aspekty tego badania lekarskiego, tej całej komisji lekarskiej, które możemy sobie poprawić i które na przykład w ogóle tam lekarze dają nam jakieś wytyczne. Na przykład, nie wiem, mamy za wysoki cholesterol, niech pan przyjdzie za ileś tam dni, niech pan przyjdzie, coś tam, coś tam, niech pan sobie zmieni. Zbadamy jeszcze raz i może będzie git. Są takie wady, których niestety nie da się tak wyleczyć. W ogóle coś mi się dzieje z kamerą. Nie wiem, czy to będzie widać, czy to jest tylko na podglądzie. Tak mi śnieży. Zobaczymy. I niektórych wad po prostu już nie naprawimy. Ja na przykład bardzo się bałem, że nie zdam rekrutacji, bo w ogóle okazało się, że mam coś z sercem. Mam o tym film. Gdzieś tutaj, jeżeli poszukacie sobie na kanale, to będzie chyba, że prawie odpadłem na EKG czy coś takiego. Okazało się, że po prostu mam zmiany w polaryzacji serca. Prąd mi się inaczej rozchodzi po sercu. To nie jest żadna wada, po prostu tak jak miałbyś, nie wiem, inny odcisk palca, inny kolor oczu. No, ale pamiętam, bardzo się wystraszyłem i w ogóle pamiętam, pielęgniarka mi powiedziała, że mam EKG jak 80-latek. To ja w ogóle wyszedłem zniszczony kompletnie z tej rekrutacji. A to już było wszystko na tip-top, w sensie już miałem wszystkie testy pozdawane, multiselect, rozmowę kwalifikacyjną,
Z ptaków kuropatwy.
badania nawet wszystkie lekarskie już miałem porobione, EKG i internista to były dwa ostatnie badania, które miałem do zrobienia. Nagle mi pani mówi: Bagiet, masz wyniki jak 80-latek, ty to się w ogóle nie zastanawiaj nad policją, tylko lepiej się zastanów nad tym, żeby nie umrzeć w wieku 30 lat. Zajebiście, <laughs> zajebista motywacja.
Dobry plan.
No, ale zrobiłem sobie prywatnie EKG, oni mi to EKG przyjęli tam w policji i było git. Ja zapraszam do wsparcia mojego profilu na Patronite, jeżeli macie taką ochotę, link oczywiście będzie w opisie filmu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do rekrutacji, co do jakichś tam cięższych etapów, co do tego, gdzie ludzie bardzo często uwalają, to dajcie znać, jakie wy macie spostrzeżenia na ten temat, może wy podchodziliście do rekrutacji do policji, może nad czymś odpadliście, coś udało wam się poprawić, albo w ogóle zarzuciliście ten pomysł, dajcie znać w komentarzach. Ja zapraszam na kolejne filmy, zapraszam na mojego Discorda, na Instagrama, gdzie wrzucam jakieś ciekawe rzeczy, między innymi z moich treningów i między innymi z mojej służby. Tyle, trzymajcie się i hej.